Jeździe na tor. Zobaczmy. Odsłona numer 9 jeszcze przysuwany Mateusz Szczepaniak o kilka milimetrów. Jeszcze powinien przybliżyć się Klint. Ale teraz już sędzia jest uspokojony. Czyżby było cios za cios. Kolejne 5-1. Ale niedobra, niedobra, niedobra. Fatalna to jest sytuacja, po której już Daniel Kaczmarek trzyma się, proszę Państwa, za głowę. Bo to było coś niesamowitego. Łogaczwał. Tutaj patrzmy na powtórkach.
No i mamy...
Czy to bardziej błędy zawodników, czy pomógł im tor?
Nie, no zobaczmy, niebieski, niebieski, biały, tak? No i tu uważam, że to błąd zawodnika w kasku białym, ponieważ gdzieś tam chyba próbował szukać Mateusz Szczepaniak kontaktu. Widział, że lekko przegrał start. Założyć tu się będzie ciężko, no i nawet trudno tu chyba znaleźć kontakt, tak? W tym przypadku. Być może z tego ujęcia będzie lepiej widać.
Szczepaniak trudne zadanie ma sędzia Mejze. Myślę, że Szczepaniak jest do wykluczenia.
Ja nie chcę tutaj nawet rozmawiać o tym, co sędzia zrobi, bo to jakby rzecz drugoplanowa, najważniejsze. A teraz widzimy, że panowie się zbierają pomału z toru, ale to jest też,
Ochraniacz na kręgosłup do wymiany u Szczepaniaka, tak?
no dobrze, że ochraniacz, a nie kręgosłup tutaj.